Witajcie, do was przemawia Nirs trzy pięć osiem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Stainless Steel Total War, no, mody czyli modyfikacji do Medieval dwa Total War Kingdoms.
An honor, my lord. With pleasure. I shall ride on tomorrow, my lord.
Okej, okay. W ostatnim odcinku zajęliśmy Skarę przed Duńczykami bardzo dobrze, bo spowolniliśmy w ten sposób ich rozwój na północ.
Always a pleasure, dear ally. We shall honor the Alliance.
I kolejnym celem, jeśli oczywiście tego Duńczycy nie zrobią, będzie Uppsala. To jest słabo obsadzona, ale się przyda. No, przynajmniej mi się przyda. Żeby przejąć kontrolę na wschodnich wybrzeżach miast niezajętych, czyli w Finlandii i w Łajżbi. Tylko jeszcze muszę poczekać, aż łaskawi Duńczycy ruszą się spod
Your Majesty.
Hail there, noble ally.
mojego zamku. I doszkalanie zajmie około... Wiecie co, połączyłbym jednak ich sobie. Doszkalanie ich zajmie około jednej tury. No dobra, niech będzie.
My king.
Wiele nie straciłem. Czyli tak, na pewno wezmę Huskarlów po jednym tych i zostawię, ym, wezmę ich.
Yes, my king. Yes. My king. Orders, my king. My king. My king.
Taką armią tam wyruszę.
We gain no honor by hiding in these trees. An honor.
Cztery tury to zajmie.
Honor and courage, soldier.
Dobra.
We march to war.
Ale przed wyjściem zapis.
Be ready to move in the morning, men.
Okej. I koniec tury. Chociaż nie, tutaj mogę tylko werbować najemników. Dziwne, że mogę tutaj okręt, ale chyba to są okręty na jeziora. Okej. I oni idą gdzieś na moje ziemię, co mi też trochę komplikuje w pewien sposób. Bo jeśli będą chcieli mnie zaatakować, to mi też to pokrzyżuje trochę szyki i chciałbym też zacząć werbunek drugiej armii, bo mi na to stać. No, go szybciej może trochę. Mm, o Boże, kiepski do dowodzenia nie. Na razie nie potrzebuję. Kalif Maurów nie żyje.
Dobra, pytanie mam, jaki mam dochód? Mam tysiąc siedemset dziewiętnaście dochodu dodatkowego, czyli w sumie mógłbym rozpocząć werbunek. Tutaj już się zbudowały kopalnie, bardzo dobrze. Mogę je jeszcze rozbudować? Jeszcze nie mogę. Zaś potrzebuję wyższego poziomu. E, farmy. Okej, na razie starczy. Tutaj... Nie chcę milicji. Was, was, was i was. Też nie, no, po dwa oddziały. E, Oslo. Okej. Jeszcze tysiąc siedemset na minusie.
Yes, my king.
Dobra. I ja kroczę ku Uppsali.
God be with us, men. We march to battle. Stopping overnight, my king.
A, dobra, bo to do werbunku. To okej.
What do you require of me? Traveling. Do I seek a suitor or just a signature? Will I be a part of a proposition? With pleasure. I am sure I will have their full attention.
Mhm, mhm,
Do I seek
An honor, my king.
okej, dobra. Ta armia już kroczy, żeby zdobyć Uppsalę dla mnie. Jeśli armia rebeliantów, która gdzieś tutaj była, odbije to miasto, to będzie też dla mnie wielki plus. Z tego powodu, że będę mógł sobie wtedy je zająć, wypłynąć yy, i zająć Wijby, a następnie zająć miasto znajdujące się tutaj. Okej, no ale dobra, zapis. I idź, mój kapłanie, i głoś słowo Boże. Dobra, Duńczycy się wracają i dla mnie to jest plus. Duży, że się wracają, no i oni chyba tak będą krążyć i tworzą flotę tutaj. Oby nie zajął, bo jeśli będą chcieli wypłynąć na Wijby, to no, pokrzyżuję szyki, bo ja chcę sobie tą wyspę po prostu zająć. Ale dla mnie też ważne jest to, że tą Uppsalą się nie interesują i bardzo dobrze.
Po... To byli rebelianci.
Hiding if we must, my king.
Dobra.
How may I serve? As you wish.
Kroczy głoś Słowo Boże.
Yes, my king. Confronting the enemy honor.
Ahoy there, my dear allies!
A wy kierujcie się ku Uppsali.
If we are near, we will aid you in battle.
Wiki, mm, wikińscy najemnicy. Tylko cze-, mnie ciekawi, czemu ci wikińscy najemnicy mają na tunikach herb Kijowa. Ale nieważne. Tutaj są trzy oddziały.
An honor, my lord. Will I be a part of a proposition? I am sure I will have their full attention. Will I be a part of a proposition? Do I seek a suitor or just a signature? I am sure I will have their full attention.
Dobra, na razie księżniczkę mm, kierujmy tutaj.
Do I seek a suitor or just a signature?
At your service.
A ty, dyplomato, czemu nie chodzisz?
Once.
Do Polski miałeś iść.
Continuing tomorrow, my king. Tomorrow's journey away.
Always a pleasure, dear ally.
Tutaj mają gorszą armię ode mnie, ponieważ mają zwykłych milicjantów. I znowu jestem na plusie, bardzo dobrze. Tego trzeba pilnować. I no, proszę, tutaj się już wszystko zwerbowało.
My lord.
Do obstawy tego zamku zwerbuję dwa takie oddziały.
My king.
I wy idźcie.
Orders, my king. Men, march!
Wiem, że się nie cieszycie, ale to nie potrwa długo.
We move onward tomorrow. Making camp here.
Chociaż nie, nie zdążyliby podejść.
Yes. We shall honor the alliance. Hail there, noble ally.
Jeszcze was poproszę.
An honor, my king.
I kto by mógł poprowadzić tą armię? To jest pytanie, bo ja nie mam żadnych dowódców. Ile ty masz lat? Ty jesteś nawet dobry w dowodzeniu. No, on byłby dobrym dowódcą, on ma pięćdziesiąt osiem lat. Więc szybko by umarł. A króla nie będę posyłał na pewno, bo król jest tutaj. Na szczęście młody. No i okej.
Yes, my king.
Tą armią kroczę ku Uppsali.
Honor and courage, soldier.
Zapis.
We march to war. God be with you.
I kolejna tura. Na razie idzie według mnie bardzo dobrze, nie jest naprawdę źle. Co, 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 co? Zdradzić mnie planujecie? Tylko spróbujcie. Obiecuję, że źle skończycie.
W przeciwieństwie do Medieval, do Roma, to w Medievalu nie trzeba pokonywać wszystkich armii przeciwnika. Wystarczy, że się zajmie wszystkie jego osady, to reszta armii dezerteruje. I to jest bardzo według mnie nawet dobre. Dlatego, że no, można sobie no, zająć tak naprawdę jego armia może być gdzieś na inwazji albo na krucjacie, a ja sobie zajmę jego wszystkie miasta. Okej, na razie rebelianci mi w pewien sposób pomagają.
But my king, I cannot travel there. Apologies, my king, but I cannot. But my king, I cannot travel there.
Misja zakończona sukcesem, tak papież mi coraz bardziej lubi.
Apologies, my king, but I cannot.
U, minus dwa tysiące.
Honor and courage, soldier.
Ojś.
We march to war.
Mam duży minus.
Confronting the enemy honorably, my lord.
My king.
Wykroczcie dalej.
Move out. We move onward tomorrow.
Albo jeszcze wy.
Orders, my king.
Dobra.
Yes, of course. Making camp here. Always a pleasure, dear ally.
Może z was na razie zrezygnuję. Zrobię tyle oddziałów.
And often, my
Uppsala za niedługo będzie moja.
honor and courage, soldiers. We march to war.
Gdzie jest mój szpieg? Tu jest mój szpieg.
Yes. Moving quietly. Moving into position.
Hail there, noble ally. Always a pleasure, dear ally.
Moving unseen.
Dobra, udało się, no się nie dziwię. Czy zwiększenie rangi?
Moving quietly.
Wzrost cechy, ha, ha, dobra. Spoko. Co jest dokładnie w tym mieście? Książę. Z takimi oddziałami jak ja, tylko że z gorszą konnicą. Okej, nie jest źle. Duńczycy mają nawet gorsz... Ta armia przewyższa ich.
Yes, my king.
Jest lepsza. Chyba.
We shall honor the alliance.
To mnie martwi, że tutaj mi tak stoją pod tym moim miastem.
Hail there, noble ally.
Okej.
We shall honor the alliance.
W takim razie koniec tury. Kapłan już dotarł na miejsce. Bardzo dobrze.
No i Dania idzie na północ. Trochę za późno. Ale nawet tym lepiej, bo jak rozpocznę z nimi wojnę, to przynajmniej będzie ten plus, że ich wszystkie wojska będą na północy. Bo chciałbym zauważyć, że jednym z moich warunków zwycięstwa to jest właśnie zniszczenie Danii. I dobrze, dobra. No, gro, dalej poproszę. Nie zacinaj mi się.
We have the advantage of surprise here.
Eee, trzeba zbudować kościół. Tutaj. Nie stać mnie. Dobra, w takim razie wpierw to chcę zbudować, bo jednak yy, chcę mm, być... Chcę, żeby mnie lubił. Papież i... O, to ten ich. <laughs> Krzyżacy będą mieli przerąbane.
An honor, my king.
I okej, zapis.
God be with us, men. We march to battle.
I zwiększyli tym razem garnizon.
Confronting the enemy honorably, my lord. God be with us, men.
Jak trzeba będzie poprowadzić, to nie będzie wielki problem.
We march to battle. Yes, my king.
My king.
Ahoy there, my dear allies!
Dobra, i w końcu nie jestem na minusie, to dobrze.
My lord. Move out, my king. Of course. Making camp here.
Mm, hmm, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Your will, my king.
Eee,
Yes, my king, but there is no pride in hiding.
Yes, my lord. My king.
jakoś to będzie nawet dobrze. Mam przynajmniej taką nadzieję. I tak, gdzie jest mój dyplomata? Mój dyplomata jest tutaj.
An honor. Yes, my king. Stopping here.
Dochodzę już do granicy z Polską, bardzo dobrze.
Tomorrow's journey awaits.
No już jestem za, jestem za granicą, a ty, koleżanko...
Your Majesty.
Nie, na Anglii się na razie nie dostaniesz.
And how would you suggest I get there?
To gdzie byś ty mogła pójść? Hmm. Ponownie na wschód, pójdziesz na południe.
Traveling.
Trochę ci to zajmie, no ale nieważne.
I shall ride on tomorrow, my lord.
Mm, tak, chciałbym sprawdzić, co tutaj...
Fair winds to you, friend.
Mają dużą flotę. Tutaj też.
If we are near, we fair winds to you, friend.
Mają tego niemało.
An honor to serve, my lord. Confronting the enemy honorably, my lord.
Okej, zapis. I kolejna tura. I Dania wysłała tutaj jakieś wsparcie. Całkiem niemałe. Ale raczej go potrzebować nie będę. Szkocja! Jeśli Szkocja chce mi zrobić koło dupy, to ja będę niezadowolony z tego powodu. Chociaż armię mam, więc będę mógł odbić. Ale proszę, proszę. W takim razie trzeba będzie najprawdopodobniej prowadzić wojnę na obu frontach. I trzeba będzie zwerbować szybko dyplomatę. No, no dobra, potrzebuję nadzorcy w miastach.
Yes, my king. Yes, lord.
Dobra, króla chcę wycofać. Do Oslo.
Honor an honor, my king. Forming a vast and noble force, my king.
Orders, my king. Joining forces. My lord. Orders, my king. Yes. My lord. Forming one force. Yes. Combining troops. Yes. My lord. Forming one force. Orders, my king. Joining forces.
Dyplomata.
Back off before I take a liking to your lands and daughters.
Jeśli mnie zaatakują, to odbiję.
An honor to serve, my lord.
Dobra.
An honor.
Zapis. No, zaatakuj to.
Proudly. Honor and courage, soldier. We march to war.
Hmm, nieduże straty.
Yes, my king, laying siege to the enemy.
Okupacja.
God has delivered us unto victory! We praise God for this gift of victory!
Okej. Nie jest źle.
Always a pleasure, dear. Hail there, noble ally.
Dobra, mm, kontroluję już całą północ. Anglia wypowiedziała wojnę Szkocji.
I'm not a threat to you. Best keep it.
Co mi to nie pasuje, bo chciałbym sobie dwoma frakcjami wziąć sojusz, ale skoro tak, to ja pomogę Anglii w zniszczeniu Szkocji.
I'm not someone.
Czyli yy,
Your will orders, my lord, an honor, my.
w takim razie ich zaatakuję.
Set watches. We rest here, men. Stopping overnight, my king.
Ich zaatakuję, popłynę do Szkocji tą armią. I tam pomogę Anglii.
My king? God's servant.
pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt osiem. Dobra. Zapis. Na razie idzie całkiem nieźle. Na razie tutaj portu nie mogę zbudować, aby się przydał naprawdę port. Chociaż mogę na pewno wynająć łódź.
Yes, my king. Hiding if we must, my king.
Tak, mogę. Za tysiąc i za trzysta.
Yes.
trzysta utrzymania. Dobra, jest Szczecin. I Duńczycy idą na południe. Więc teraz, że wstrzymałem ekspansję Danii, to oni najprawdopodobniej będą się chować w swoich miastach. Chyba że bo tam jakąś flotę widziałem i... Gdzie oni idą? To raczej nie mają czego szukać. I że Szkocja, mimo że teraz narobić koło dupy, to ja wam powiem, że sobie odsłonię mapę kodem. Ja będę to robił rzadko. Ale chcę zobaczyć, czy opłaca się właśnie wojna ze Szkocją. Teraz, bo... Mm, że gram na... To nie jest Rom, że tak łatwo będzie szła kampania na bardzo trudnym. Nie, nie, nie. Tutaj Medieval jest o wiele cięższą grą i ta modyfikacja jest o wiele cięższa niż sam Medieval.
No, go. Dziękuję. I tak, e, gdzie jest mój szpieg?
Yes, very good, Lord.
Ahoy there, my dear allies!
Tutaj nic nie ma. Żadnej armii, bardzo dobrze. E, z Aragonią, Anglia z Francją i Złota Horda z Chanatem.
Yes, Lord. Move out. An honor to serve, my lord.
I tak...
With honor.
Yes, my lord. Yes, my king. I would if I could, my king. Without question, my lord. Yes, my king. Continue.
An honor, my king. Your will, my king.
No i zniknęli. Dobra, wpisuję kod na mapę. Mhm. Okej, dobra. Jak idzie Dania? Dania ma tutaj jedną armię. Plus drugą gdzieś tutaj ukrytą i Wijby mi zajęli. Kurde. Dobra, jakoś to przeżyję. Ach, dobra. Tak to odbiję. Prędzej czy później. I tak. Mm, tutaj wszystkie swoje armie rozciągnęli. Mają tylko dużo floty.
We shall honor the Alliance.
Ale gdybym miał rozpocząć z nimi wojnę, to
Always a pleasure, dear ally.
An honor to serve.
byłoby częściowo na mój plus.
Set watches.
Dlatego jedna armia pójdzie tutaj, a tutaj rozpocznę szkolenie drugiej.
We rest here then.
I w... Aha, miałem sprawdzić jeszcze Szkocję. Szkocja, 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 Szkocja.
Are you confused? This is not your...
The Reich does not contest.
Does this look like one of your fleets, you galoot?
If we are near, we will aid you in battle.
Are you confused? This is not your fleet.
At your will, my king.
Najprawdopodobniej Szkocję pokona Anglia. No i cóż, koniec tury. Bo nic do roboty nie mam, teraz będę się szykował na wojnę z Danią. Jeśli Danię pokonam szybko, to też będzie bardzo dobrze, bo główne bitwy się będą tutaj toczyć na lądzie. I co, Williama Wallace'a mi tutaj wysłali? Lol. Dobra, to jest dopiero dziwne. Jeśli Szkocja naprawdę chce sobie znaleźć jakiś tutaj przyczółek.
Mimo że to na przykład nie będzie dobrym pomysłem e, wojna z Danią, więc wpierw może jednak e, będzie wojna ze Szkocją. Aj, no i zapomniałem o tym, o Szczecinie, dobra. Niestety. Czyli prościej mówiąc, teraz na razie Danii daję spokój, a płynę na Szkocję. Dobra. Jeśli zajmę Szkocję, to będzie, na, to będzie dla mnie dobre, nawet bardzo. Doża Wenecki nie żyje.
What do you require of me?
I tak, Polacy, mam sprawę.
And you bring a proposition for my king.
Um, sojusz. Nie, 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 nie chcę military access.
We have no complaints with this plan.
Dobra.
We accept.
Akceptują.
Goodbye. We look forward to our next meeting.
Mhm. Dobra, jeszcze może pójdę do Niemców i jeszcze raz spróbuję.
My king, are you sure? I cannot reach that place, my lord.
Bo z Polakami to jest wszystko ok.
Yes, I shall speak with their representative. My king, moving into position.
Ty się wróć i obserwuj to miasto.
We shall honor the Alliance.
An honor, my king. Yes, my king.
Gdzie jest ta armia?
Yes.
Can I help, my lord? Without question, my lord. At once. Without question, my lord.
Gdzie ona się schowała?
Yes. Without question, my lord. My king.
An honor, my king.
Jest.
Back off before I take a liking to your lands and daughters.
Dobra.
I'm not a threat to you. Best keep it.
No time to waver.
No i cóż, najprawdopodobniej w następnej turze rozpoczynam wojnę ze Szkocją.
I'm on duty. The Highlands' finest.
Yes, my lord.
Ciebie, drogi kolego, wyślę tutaj.
Continuing tomorrow, my king.
Będzie wojna ze Szkocją. I no cóż, ja tutaj już skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnej turze w końcu poprowadzę moich Norwegów przeciwko Szkotom.
I'm not someone. I'm not a threat to you. Best keep it.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!